Dzień dobry, dzisiaj temat jęczmień na oku. Często potrafi się pojawić u dzieci, więc jeśli temat dotyczy to często Twojego dziecka, proszę zostań, wysłuchaj do końca. Cześć, nazywam się Ewa Dawidziak i zapraszam na kanał Totalna Biologia a Dzieci. Czy wiesz, że Twoje samopoczucie, Twoje przekonania, Twoje drzewo genealogiczne mogą wpływać na choroby i nastrój Twoich dzieci? Sprawdź, jak sobie z tym wszystkim poradzić i zmienić Wasze życie na lepsze. Zapraszam serdecznie. Pamiętajcie, że jest coś takiego, że jeśli pojawia się u dziecka właśnie jakiś pryszcz, jakiś jęczmień, nawet opryszczka, to jest tak ważne zaraz jak dojdę do konfliktu jęczmiennego. Pamiętajcie, jeśli coś się pojawi i wy dacie do tego ogromną uwagę i zaczniecie się nakręcać, to dopóki się nie odkręcicie, że tak powiem brzydko, to trudno będzie temu się zagoić. Tak? Więc to też jest, pamiętajcie, bardzo ważne. Zwłaszcza jeśli jest dziecko, gdzie mama ma ogromny taki, bym powiedziała wprost, pierdolnik trochę, takie nakręcanie się, żeby moje dziecko było takie idealne, czyste, ładne, piękne, żeby nic mu tam nie wyszło, nie było skaleczone. To niestety im bardziej lęku takiego u mamy, tym bardziej dziecku zawsze coś będzie się pojawiać. Tak? Więc tutaj trzeba luzować w tym temacie i to bardzo, bardzo mocno. Natomiast jeśli chodzi o jęczmień, to jest coś takiego, że to jest konflikt mamy, bez dwóch zdań, bo często te jęczmienie są u małych dzieci. To jest z reguły coś takiego, że zobaczyłam coś, co jest brudne, co jest nieczyste, czyli często to będą mamy, które mają bardzo mocno takie przywiązanie właśnie do takiej czystości, poukładania, takiej jakiejś takiej idealnej, że tak powiem, wizji, ale wizualnej. I często to właśnie czuję ten brud, czuję nawet takie emocje pod tym kątem, że no wstydzę się, to może być nawet coś takiego, że coś tam zauważyłam, że w domu miałam nieczysto, ktoś mnie odwiedził i wstydzę się tego. Tak? Czyli ten wstyd, który jest związany jakby z wizualnym, takie odczucie wstydu, takiego poczucia winy, to takie destrukcyjne emocje, ale pod kątem takim wizualnym. Tak? Więc jeśli masz tak często, że nie wiem, no wstydzisz się, albo nawet mogło tak być, że dotyczyło to dziecka, czyli nie wiem, gdzieś tam masz ten strach przed tą oceną i dążysz do tego, żeby twoje dziecko zawsze było takie czyściutkie, ładniutkie i tak dalej. No nie wiem, ktoś cię zobaczył albo gdzieś poszliście, no i ono się całe tam obrudziło, tak? No i będzie jakieś tam, jakieś grono mam, które no będą się czuły z tym nieswojo, że ich dziecko jest brudne, ubrudzone, tak? Więc tutaj też może być właśnie, pojawić się później jęczmień na oku. Więc musisz tutaj zwrócić uwagę, czy był taki konflikt, czy taką jesteś mamą, tak? Która się właśnie wstydzi, boi No, że tego brudu, tej nieczystości, właśnie, że wszystko musi być tutaj tak pod igłę, tak? Więc jeśli tak jest, no tutaj ważne to odpuszczać, tak? No bo albo często tutaj też wchodzi się taką ocenę kogoś, nie? Że ktoś ma nieczysto, że to jakby nawet może być tak, wiesz, że to jest takie dla ciebie ohydne, tak? Więc tutaj musisz szukać tego konfliktu właśnie z takim brudem, taką nieczystością, tak? Jak znajdziesz, no to powiedz to po prostu dziecku, ale też zachęcam Ciebie, żeby luzować w tym temacie, tak? Bo naprawdę im ma się, <laughs> takie są moje doświadczenia, słuchajcie, im macie większe takie przywiązanie do tego perfekcjonizmu, czystości, poukładania, takiej idealności, tym więcej po prostu jest chorób, tak? Więc tutaj zachęcam Was do luzowania. Dziękuję za dziś i wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym odcinku.